Dzień dobry, ja jestem Pietrek Nolif, czy tam Pietrek po prostu. Witam na M T A. Długo nie było filmów, bo ponad tydzień już minął. Dzisiaj mam plan, to znaczy już ten plan po, po, po części wykonałem, bo już kupiłem samochód, który chciałem. Przechodząc do części głównej filmu, miałem kiedyś już w planach kupić pojazd, który jest y, po prostu radiowozem w policji na For Life'ie. No i w końcu to zrobiłem, kupiłem sobie Merita. Teraz tak, nie wychodźcie z filmu, żeby nie było. My go zaraz sobie jakoś zrobimy go lepiej na samochód policyjny, bo na razie on wygląda tak. Nie wygląda jak radiowóz policyjny, a właśnie ma wyglądać jak taki radiowóz. Co chcę dziś w nim zrobić? Na pewno zmienimy felgi na felgi Virtual, bo z tego co wiem, na multimedii frakcyjnej S A P D na forum patrzyłem sobie, jak wygląda pojazd nieoznakowany policji. Ich samochody frakcyjne wyglądają w taki sposób. Są albo szare, albo czarne te Merity. Mają czarne felgi Virtual, których tu nie ma i zaraz je sobie zrobimy. Dodatkowo czego nie widziałem, e, no to oczywiście są szyby. Szyby mogą być czarne, ale czy są tam czarne szyby? Nie wiem, musiałbym to sprawdzić jeszcze raz na filmie ich. Jesteśmy na komponentach i tutaj chcę sprawdzić to, ile kosztuje w ogóle zmiana szyb, bo szyby będą według mnie dobrze wyglądały w tym pojeździe, e, ale znowu mogą trochę kosztować. Od pięciu tysięcy do siedemdziesięciu pięciu. Za piętnaście tysięcy są trochę ciemniejsze, za trzydzieści pięć już takie pół na pół mniej więcej można by powiedzieć. Ja bym dał osiemdziesiąt procent, pomimo że te szyby będą tak mało przyciemnione, ale spróbujemy. Dobra, kupiłem to. W sumie to nie dało dużej różnicy, ale troszeczkę może nie. Troszeczkę widać tą różnicę. E, nie jest tak źle. Kupimy jeszcze sobie felgi i zmienimy kolor na szary. Tak mi się wydaje, że to będzie lepszy kolor niż taki czarny. Nie wiem czemu, bardziej mi się podoba. Przyjechaliśmy już pod tuning i teraz tak, musimy znaleźć I D moich felg, które ja sobie chcę zamontować. To zaraz zrobimy. tysiąc dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt siedem to znaczy. Więc te montujemy. To będzie już lepiej wyglądało chyba. Zobaczymy w ogóle, czy te felgi są fabrycznie czarne, bo jeśli tak, e, to będzie fajnie. Ej, w ogóle fabryczne felgi fajnie wyglądają, jak w takim normalnym samochodzie. Mamy zamontowane felgi i teraz tak, yy, tak one wyglądają. No fajnie, fajnie, polecam, polecam bardzo. Plan jest taki, malujemy felgi na czarno, kolor dajemy na szary i będzie prawilny, nieoznakowany radiowóz. Może bez świateł, yy, tych sygnalizacji świetlnej, ale, ale nieważne. Felgi, pięć tysięcy, strasznie drogo to kosztuje, ale co, co z tym zrobię? Nic z tym nie zrobię. Aha, felgi, no tak, do tego jeszcze przecież obramowanie felg, bo jakby inaczej. To kosztuje jeszcze tysiąc. Mamy felgi czarne. Ej, <laughs> fajnie to wygląda. Przyznajcie, że, przyznajcie sami, że fajnie to wygląda. Gdyby nie ta maska rozwalona, fajnie by to wyglądało. Teraz kolor na szary, tylko jest problem taki, że nie wiem, jakie oni mają R G B, więc po prostu spróbujemy to odwzorować, bo, bo tak będzie najlepiej. Ej, teraz tak, szary. Dajemy taki i wygląda to tak. I to już, ty, za pierwszym razem, ej, za pierwszym razem się udało, tak mniej więcej. To jaśniejszy będzie taki jakoś?
O, szary kolor. Wygląda to nawet nieźle. Po naprawie mamy mój radiowóz. Tak on wygląda. Powiem wam, że udało mi się to chyba. Jedziemy chyba jeszcze przebrać się, bo to też jest ważne, żeby nie wyglądać jak taki typowy C J. Mamy nowy skin, tak on właśnie wygląda i teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało w samochodzie. Przetestujemy jeszcze, czy da się kogoś zatrzymać. Ciekawe, czy się w ogóle nabierze z takim czymś. Nie wiem, co o tym sądzicie. Spróbujemy, spróbujemy. Mam nadzieję, że administracja nie skapnie się, co robię, e, i wszystko pójdzie po mojej myśli. Jest dobrze, będzie dobrze, mówię wam, będzie dobrze. Zatrzymamy i wyciągniemy łapówkę. Jadą świry, jadą. Uciekł. Czekajcie, o kurde, pojedziemy za nim. To niezły policjant jestem. Mechanika pojechali. No nie! Benzyna mi się skończyła. O, to niedobrze. Zapomniałem zatankować. Debil jestem. Szybko, są sarsy? Nie ma SARS! O mój Boże, co to będzie? <clears throat> Musiałem reporta napisać. Ucieka? <laughs> Co on robi? To było słabe. To było naprawdę słabe. Trzeba coś lepszego wymyśleć. O, jedzie Elka. A nie, ona kończy kurs dopiero. To nie, to będzie ciężko. Tu jedzie kolejny samochód. Może to też prawo jazdy? Tak, to jest prawo jazdy. Łapiemy prawo jazdy. To się uda. Na sto procent. On jedzie dalej. Chyba nie skapnął się, o co chodzi. Zatrzymał się? Zatrzymał się! What? Okej. Eee, co? Okej. Dzień dobry. Uciekł mi. Ale dobra, zatrzymał się przynajmniej. Aha, przeteleportowało go w ogóle. No dobra, czyli e, pojazd się zatrzymał. Nie wiem, czy to był jakiś lag, czy co. Ale zatrzymał się. Pomimo, że wie, wiem, że to była Elka, ale zatrzymał się. To jest najważniejsze. W ogóle jeszcze, jak mogliście zauważyć wcześniej, e, kilka osób się pytała, pytało w ogóle, czy to jest projekt e, na serwerze. Jak kupowałem ten samochód od lidera, to... Policja. To się pytali, czy to jest projekt, czy ten samochód jest pod projekt. Jeśli wy chcecie ten samochód, żebyśmy zrobili z niego projekt, czyli dali go na dwa dwa full tune, bez nitra oczywiście, bo nitro to jest takie według mnie trochę dodatkowa rzecz, która nie musi być w full tune, to napiszcie. Ja taki samochód chętnie mogę zrobić, bo to jest jednak samochód taki dosyć y, ikoniczny. No, gracze, którzy grają na For Life'ie, wiedzą, co to jest za samochód. Myślę, że warto go zrobić. A ja was żegnam, y, do zobaczenia w kolejnym filmie. Subskrybujcie kanał, link do Discorda dla widzów macie w opisie, tam też polecam wejść. I tyle. Dzięki.